Witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest Watch Dogs Legion. Jedna z wielu gier w tym roku, na które czekałem, czekam jeszcze na kilka, ale w tej mam nadzieję, że troszeczkę się pobawimy. Oczywiście to zależy od was, od waszej aktywności, od waszych łapek, komentarzy, wyświetleń, czy zrobimy z tego serię, czy też po prostu skończy się na kilku odcinkach, a resztę przejdę już we własnym zakresie. Szanowni Państwo, zaczynamy kampanię. Nowa gra, poziom trudności normalny, tryb permanentnej śmierci myślę, że zostawimy jako wyłączony, bo przynajmniej ja chcę się troszeczkę tutaj pobawić, a nie zginąć tak na wieki wieków i rozpocząć od nowa. Wy zostawcie łapkę w górę, my rozpoczynamy grę.
Ah, London. What a town. History around every corner and a tourist photographing it. Pubs serving up a pint and a smile. All that music, theatre and art. And multiculturalism. And the world's oldest underground, the Tube. The class of cities, really. Top shelf stuff. Only took twelve thousand years to build it up, and one night to tear it all down.
What's our status?
Perimeter security's down, but plenty of your flying friends about.
Fucking hell.
Dalton, no time to waste.
Yes, ma'am. I'm in. Any idea what we're up against, Bagley?
If you hadn't rushed off, I might. Ever consider leaving these security threats to the authorities?
That's rich, Bagley. The government would sooner arrest us for trying to help than actually do something useful.
We'll have to sort this one on our own.
Carefully, Dalton.
Bagley, are you detecting a little worry in Sabine's voice?
Brilliant. Asking the computer about feelings. This explains so much.
Shut it, you two, and get to work.
There she is.
No dobrze, jesteśmy już w rozgrywce, moi drodzy. E, Dalton, kurczę, ma tutaj z boku, zobaczcie, e, coś podobnego e, jak w Horizon Zero Dawn, pamiętacie? Ci, którzy oglądali. Okej, dobra. E, co my tutaj możemy robić? E, aha, okej, dobrze. <laughs> Czyli kontrolem już wiemy, że się, że się można tutaj e, przyczaić. Okej, widzę tam ludka, więc, więc w porządku. Eee, oj. Odwróć uwagę. Mm. Ach, ach. No chłopcze. Trzeba by go zlikwidować jakoś. O, chwileczkę. Piękne to było.
That hurt you more than it hurt me.
Ciebie zabolało bardziej niż mnie. Okej, dobra. Otwórz, zamknij. Pe- pewnie, że otwórz.
Do us a favor and keep it quiet, Dalton.
If they don't shoot me, I won't shoot them. How's that?
No, w, w sumie logiczne. Jak oni nie będą strzelać, to my też nie będziemy strzelali. E, dobra. Naciskaj spację, aby przeskakiwać nad poręczami. Aha, czyli to tędy mu- musimy, tak? Dobra, bezpiecznie tam jest na dole? Chyba bezpiecznie. O, tu jakaś... Co to, gaz, woda? Ciężko stwierdzić. Okej. Przytrzymaj kółko myszy przy zablokowanych drzwiach i ujawnij połączenie z pozwalającym je otworzyć terminalem obwodu zamkniętego. Yy, przejmij kontrolę? O, jak miło. O, tam też mogę przejąć kontrolę? Pięknie. Słuchajcie, ale mam fajną wizję. Dobra, tu widzę, że jest gościu. Eee, uzbrój pułapkę. Tak jest. Pyk. A padniesz? Padnij. Tutaj mamy gościa, ale... Pyk. No i dobrze. Mm. Pokaż sterowanie. E, tutaj nie mogę nic zrobić z tym, tak? Muszę tam dojść. No dobra, w porządku. Czekajcie. Czy gdzieś jeszcze jest jakaś kamera? Byśmy zobaczyli, czy jest naprawdę czysto. Przejmij kontrolę. Aha, nie jest. Jeszcze tutaj. Pyk. Czy ja do końca nie jestem przekonany, czy to jest robienie <laughs> tego wszystkiego po cichu. Ale w porządku.
Chyba jest, chyba jest gotowe. Dobra, co my tutaj mamy zrobić? E, kół, o, a nie, ten to kółko myszy, dobra. Mhm. A to wiecie co, to nawet nie jest e, tak źle, ze względu na fakt, że i tak musimy tam pójść. Aha, tutaj się nie, nie jesteśmy w stanie wspiąć. Ale tutaj już możemy wejść. Co my tutaj mamy? Czekajcie, a jak tutaj kół wcisnę na nim? A, to nic się nie dzieje. Tu mamy jakiegoś pajączka. Jakiś robocik. Maska, ale te, tego nie, mo- nie mogę zabrać. Okej, w porządku, odblokuj. No ale chłopie, odblokuj, no.
They've got loads of DedSec gear down here. And why do you suppose that is?
What? How did they get their hands on it?
I don't know. But someone wants to make it look like DedSec was here.
Shit. You need to proceed with extreme caution, Dalton.
Okej.
Who are these men in black anyway?
Nothing identifying. I suspect that's by design.
Aha. Znowu kogoś tutaj mamy.
Oh, fuck me. The entire place is rigged to blow.
Jesus, those canisters. Bagley, is that...
R D X nitrogen. Enough to level Parliament.
Can you locate a detonator, Bagley?
Not exactly, but there's a device streaming a fuckload of encrypted data from the floor above you.
Yeah, that fits the bill. On my way.
Bagley, is that not the detonator?
No, but it's a transmitter sending a signal to a device on the floor above us. Safe to assume that would be the detonator we're looking for.
Wygląda na to, że... O nie, chyba tu nie... No, uff, myślałem, że tutaj idzie. Wygląda na to, że jest ich trzech. Ej. Tamten, co idzie, o tam, gdzie, gdzie jest mój znacznik, o tamten gościu. No szkoda, że on właśnie tutaj przyszedł. Bo miałbym piękną tutaj akcję wyciszającą, że tak powiem. A w tym wypadku muszę czekać na kolejną okazję. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo możemy się... Aha, uzbrój pułapkę. Mogę też i w taki sposób to załatwić. Chociaż z drugiej strony to czy to by nie było pójście na łatwiznę? No, chodź tutaj. Ty jesteś facet czy kobieta? Bo to tak... Okej. I w porządku. Oj, schowaj się.
Idzie następny, ale kurczę, blade, yy, nie sprawdziłem, czy ja mogę trupy, tam, znaczy trupy, no ciała, czy mogę gdzieś przenosić. No ty chyba tędy chodziłeś, o właśnie. Aj, ten drugi tutaj przyszedł. Wiecie co, czekajcie, przejmij kontrolę, zobaczmy, co, co mogę z tym zrobić. E, zwab? Może niekoniecznie. Hmm. E, ta kamera mi się do niczego nie przyda akurat. Nie taki jest e, tutaj plan działania. Znaczy plan na razie nie jest żaden, ale chcę, chcę po prostu tak wyczuć tutaj, żeby... O właśnie, tamten był gdzieś o tam, a ten, żeby już mi wlazł tutaj, tylko nie wiem, na ile jest to możliwe. No, gościu, gościu, już idź. No, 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 dobrze, dobrze robisz. Dobrze robisz. A ty się rusz, no chłopie. Oj. A tamten to jakiś głupi jest, naprawdę. Że on mnie nie zauważył. Ja nie wiem, czy ten poziom normalny to nie jest za łatwy, tak naprawdę. No ale dobra, no już, już gramy. Okej. Albo może to jest po prostu taki wstęp, moi drodzy.
They've staged DedSec propaganda all around the bombs. These pricks are gonna blow up Parliament and hang it on us.
Not if you get to that detonator first.
No, detonator mamy znaleźć, dobra. Otwórz. Aha, nie, to nie są drzwi. Sorry. <laughs> To nie są drzwi. Ale tu już tak. Otwórz. Aha, i chyba po wszystkim. No, może i w ten sposób, nie ma problemu.
Right in the House of Commons. Whoever these men in black are, they've got brass bollocks to set up in the centre of government.
Dotrzyj do izby... Aha, no to to już mamy, tak? Ale ładnie tu jest. Dezaktywuj detonator. To by było to? To by było chyba to.
I found the detonator. And it's definitely live. Bagley, I'm gonna need some help with this.
Yes, you are, but sadly I'm locked out.
Fuck. We don't have a chance without Bagley.
Wait, I might know a workaround. We trained in manual overrides at M I five.
You're full of surprises. Be quick about it.
All right, Bagley, do your thing.
I'm in. And the bombs have just armed themselves. Well, that may complicate matters.
Fuck's sake. Can you defuse them or not?
Of course I can, but I might also trip another failsafe and vaporize you, so fair warning.
I expect this to draw some attention your way, Dalton.
Oh, I'm counting on it.
Company at our back door. Dalton, we've got some heat here at H Q.
How long's this gonna take, Bagley?
Depends how often you interrupt me with questions.
All right, everyone. Faces on, guns out. It's about to get real.
Fuck.
No to chyba będzie strzelane, proszę państwa. A zaraz, ale my mamy jakąś broń w ogóle? Bo widzę, że maskę mamy.
They're on me. I'll try and hold them off.
A, mamy broń, dobra, siedemnaście to nabojowa.
All's well here. What's next?
Dobra, dwóch z głowy.
Bagley, update.
Let's just say I'm both impressed and annoyed by how sophisticated this anti-tamper security is. Still working.
Bagley, tell me you're close.
I'm through security, now wading through terabytes of decoy code looking for the detonation sequence.
Back up! I need backup!
Oj.
Fuck this, I'm getting my gun.
A, jeszcze jeden.
Shit! Shit! Shit!
Siedź, siedź, siedź. Nie siedź, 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 panie, tylko kładź się na glebę. No wychyl dzioba. O to właśnie chodziło. Coś jeszcze?
Problem, Dalton. I need your physical appendages now.
Okej. Ciśnij, panie, ciśnij.
What's wrong? Are
There are three slots on the left. One of them is the receiver. You need to pull the controller wire.
you fucking kidding me?
No, I'm fucking not. Pull the wire.
If this gets me blown up...
Bombs defused. See, that wasn't so bad, was it?
Bagley, you bastard. You nearly gave me a bloody heart attack then. <laughs> Whoa, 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 what the fuck am I looking at?
It appears Parliament is not the only target. More bombs are going live as we speak.
On screen, Bagley.
Fucking hell, we need to get the word out. Those sites need to be evacuated.
They're spread out all over London. There isn't any time.
But my sister's at the town conference. We have to do something.
I picked up a transmitter on the roof that is sending out a signal to the other bomb sites. If you can reach it...
I can shut it all down. Sabine!
Fuck! Dalton, we're breached! Go! The roof!
Tak, leć na dach, pewnie. Yy... O, mogę zbierać amunicję. Fajnie, to się przyda. Uzupełnimy sobie trochę. Chyba nam się aż tak bardzo nie spieszy, co? Czy spieszy nam się? Mam nadzieję, że nie. Amunicja się zdecydowanie przyda, tylko jak ja mogę wyciągnąć tutaj pistolet? Kółko myszy nie działa, a jedyneczka? A, uuu! A to co jest na dwójeczce? Aha, nie, no dobra. Ale kurczę, H K M P pięć? No pięknie, oczywiście, że tak.
Sabine, what's going on?
We're being raided. It's a bloodbath. Her protocol is to wipe everything, including Bagley.
Uzupełnij amunicję.
I need him for the transmitter.
I know, but if they get him, they get everything. Names, ops, locations.
Okay, I'll do it the old-fashioned way.
Naciśnij V, aby przeskanować obszar.
Wipe him.
Dobra.
Yes, wipe me.
Do it, Sabine, and get the hell out of there.
Fuck.
Przejmij kontrolę.
Okay, Bagley's down. You're on your own. Dalton, if this goes.
Czekajcie, co to jest?
It won't. I'll see you at the rally point. I promise.
A, klucz! Może to jest klucz do tych drzwi.
Good luck.
Zaraz zobaczymy. Okej, a to co to jest? A, w sumie to samo, tylko mo- mogłem to stąd zrobić albo, albo z kamerki. Okej. Okay. E, dobra, słuchajcie, bo nie ma czasu. Otwórz. O, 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 o. Nie no, wiele fajnie się z M P pięć strzela. Chłopcze. Wiesz co, ja mam taki pomysł. Idź spać. No wychyl dzioba. O, jakiś kurde, taki kuloodporniejszy był. Okej.
No dobra. No ładnie.
Where are you? Okay, okay, okay. Bingo. What? No, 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 no.
Well done, Dalton Wolfe. I'm impressed.
The fuck are you?
Oh, you still think you're here to save London? I'm afraid that's not going to happen. You're here to help us with some important work.
Important work? Killing thousands of...
Exactly. To save the world. You do know Londoners have died before, hmm? The plague, the Great Fire, the Blitz. There's not much fun. But destruction is always the cure. And it begins today. Zero day.
No, no.
It's time for a hard reset.
Oh my God.
Moments ago, a series of explosions devastated three sites in London. Authorities are asking residents to remain in their homes as the situation continues to develop. We have received no official casualty total, but it is expected.
This evening, mourners gathered for a series of candlelight vigils that brought closure to thousands of families and indeed to an entire city. London is now laser focused on
Held a press conference today at ten Downing Street, where Nigel Cass, C E O of private military company Albion, received a mandate to secure London. Cass has vowed to hunt down DedSec, the terrorist group responsible for failed force. Albion used cutting-edge artificial intelligence systems and autonomous drones to capture the remaining members of DedSec. A stark warning to would-be insurgents.
Top corporations are posting record profits due to increased efficiencies in production and distribution, enabled by the use of technologies initially developed and approved for security purposes.
Getting a long overdue cleanup as crime numbers take a dive. Illegal gambling, drug trafficking and prostitution all down following prosecutions of the leaders of four of London's five largest criminal syndicates. The streets of Camden and Brixton.
Londoners, as Albion's mandate is extended indefinitely by the government, life finally begins to return to normal. Curfews and travel restrictions have been lifted in all boroughs thanks to the deployment
Fake news outlets, reports of rioting in Trafalgar Square have been greatly exaggerated, possibly by foreign meddlers pushing a false narrative through social media. Albion is in complete control of a few.
to reprimand the public about the circulation of fake news, conspiracy theories persisting in dark corners of the internet that terrorist group DedSec were framed for the bombings have been roundly rejected. Our own reporters could not find a single Londoner willing to expound those theories on camera. The facts simply do not support any other story.
No pięknie, proszę Państwa. Ładnie Dalton załatwił sprawę, ale jak rozumiem, no było to... Yy, <laughs> jak to nazwać? No wykorzystany został, tak? Natomiast w dniu dzisiejszym to będzie tyle. Dzięki za obejrzenie materiału. Jeżeli się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa.